Międzynarodowy Szczyt Klimatyczny to okazja do rozmawiania także o bezpieczeństwie, nie tylko tym energetycznym, ale bezpieczeństwie ludności. Ze mną Mariusz Frankowski, wojewoda mazowiecki. Witam bardzo serdecznie. Panie wojewodo, ochrona ludności, ta ustawa nowa weszła w życie, co prawda ona głównie dotyczy samorządów i na samorządy te lokalne nakłada sporo obowiązków, ale także ta administracja rządowa w terenie też swoje do powiedzenia ma. Jak to wygląda w województwie mazowieckim, jeżeli chodzi właśnie o tę ustawę i to, co się z nią wiąże, chociażby o, nie wiem, monitoring miejsc, w których ludność cywilna mogłaby się gromadzić, o monitoring schronów?
Trzeba zacząć od tego, że tak naprawdę tworzymy od nowa ten system. Przez ostatnie trzydzieści lat w zasadzie nie było obrony cywilnej albo i takiego systemu ochrony, ochrony ludności. Dodatkowa ustawa z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o obronie ojczyzny wtedy zlikwidowała też obronę cywilną. W związku z czym ta ustawa, która weszła pierwszego stycznia w życie, była przeprocedowana była w sumie w ciągu roku, w bardzo szybkim tempie uważam i bardzo, bardzo dobrze, że w tak szybkim tempie i przy uzgodnieniu wszystkich te, przez wszystkie strony sceny politycznej, co świadczy o pewnym konsensusie. To jest ustawa, która była bardzo potrzebna i bardzo ważna. pierwszego stycznia weszła w życie. Kluczowa rzecz to jest to, że to nie jest pusta ustawa. Nad tą ustawą zostały zapisane konkretne pieniądze w budżecie państwa, które będą rokrocznie przeznaczane na ochronę ludności i obronę cywilną. W tym roku to ma być pięć miliardów złotych, w kolejnym roku pięć miliardów złotych. Do końca kwietnia ma być zaakceptowany program ochrony ludności i obrony cywilnej, który pokaże szczegółowy harmonogram realizacji w ustawie. Co do schronów, bo te i miejsc ukrycia, bo to jest taki temat, który szczególnie mocno przyciąga nie, nie tylko uwagę mediów, ale też tak naprawdę jak jeżdżę po województwie, spotykam się z samorządowcami i spotykam się w ogóle z mieszkańcami, to, to są bardzo częste pytania. Ile tych schronów mamy, ile mam miejsc?
Czy jesteśmy gotowi, czy my możemy, tak, czy jesteśmy bezpieczni?
Do trzydziestego pierwszego marca trwała inwentaryzacja, to znaczy wszyscy zarządcy budynków, właściciele budynków powinni przekazać te informacje do gmin. Gminy mają te informacje zebrać i następnie ma być inwentaryzacja tych miejsc już na miejscu. Czy przekazują informacje do P S P, czy Państwowej Straży Pożarnej, która wspólnie z państwowymi powiatowymi inspektorami nadzoru budowlanego będą do-, dokonywać weryfikacji tych miejsc, które zostały, zostały wskazane. Sprawdzałem dzisiaj, różnie z tymi informacjami i tą inwentaryzacją jest z poziomu gminnego. Cały czas czekamy na, na pełne informacje. Też ustalane są szczegóły tego, jak ma wyglądać ta weryfikacja tych, tych schronów i miejsc ukrycia. Jutro jadę na spotkanie z samorządowcami do Garwolina.
No i między innymi mam w planie obejrzeć właśnie jeden z takich starych obiektów schronowych. Zresztą taki obiekt też jest pod Placem Bankowym, czyli pod miejscem, gdzie jest siedziba wojewoda i, i prezydent miasta. I tu to zobaczę, jak to wygląda w praktyce. Po zdjęciach wygląda to bardzo, bardzo kiepsko. Dlaczego o tym mówię? No bo to jest, to jest ten pierwsza rzecz, którą będziemy robić, to znaczy inwentaryzować, a następnie wybierać, które z tych obiektów nadają się do tego, żeby w ogóle przystąpić do jakiejkolwiek próby ich rekonstrukcji i zachowania.
Bo chyba ta inwentaryzacja też da jakiś pewien obraz tego, jak to tak naprawdę jest, bo przecież jeszcze kilkanaście, kilkadziesiąt pewnie lat temu, ale te budynki, przepraszam, że, że wejdę słowo, ale przecież te pomieszczenia były po prostu zamieniane w inne, o innej użyteczności.
Da obraz i to raczej nie będzie obraz, który jest szczególnie optymistyczny i taki obraz, który po stronie zarówno samorządów, ale też po stronie wojewodów, Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji będzie wymagał dużej ilości pracy yy, i też pewnych środków finansowych. Te środki, tak powiedziałem, są, ale one nie są tylko na schrony i miejsce ukrycia. To są pieniądze przeznaczone na budowę systemu alarmowego, czyli na chociażby zmianę e, syren alarmowych, spięcie wszystkich syren alarmowych w kraju w jeden system spójny. To przygotowanie do jednolitej komunikacji. To są szkolenia dla mieszkańców, to są szkolenia dla wszystkich włodarzy chociażby miast, gmin, jakie musimy przeprowadzić do trzydziestego czerwca. To są w końcu pieniądze na, na edukację. To są pieniądze na zintegrowanie, też zintegrowanie systemów informacyjnych. Więc to nie, to nie jest tylko i wyłącznie, to nie są tylko pieniądze na stronę i na miejsce ukrycia.
Panie wojewodo, a służby, które podlegają po części wojewodzie w, w regionach, są przygotowane też na to, żeby reagować w sytuacjach kryzysowych? Odbywają się takie sztaby kryzysowe, prawda? Co jakiś czas, pewnie teraz już regularnie. Jak to wygląda na tym poziomie okiem właśnie wojewody?
Taki przykład mieliśmy w ostatnich dwóch tygodniach. Była sytuacja z, no tak ewidentny taki przykład sytuacji kryzysowej, która się może, może wydarzyć. Ona tu się wydarzyła w przypadku awarii, bo mówimy o awarii wodociągu Otwockiej w Karczewie, która odcięła od wody z dnia na dzień i w ciągu z godziny na godzinę w zasadzie pięćdziesiąt tysięcy osób. I to jest przykład tego, jak funkcjonują zespoły zarządzania kryzysowego. One na poziomie powiatowym, one też działają na poziomach, na poziomach gminnych. Jak, jeżeli powiat, gmina nie dają sobie rady, wtedy często są uruchamiane też jeszcze interwencje na poziomie wojewódzkim i, i na końcu rządowym. I w tym przypadku tak było. Widać było na początku, że szybko dosyć władze powiatowe zdały sobie sprawę, że nie są w stanie do końca sobie poradzić. Było wezwanie, wsparcie ze strony W O T u, były dodatkowe beczkowozy z innych miast, były dostawy wody z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. To jest przykład też z pewnej współpracy, ale też szybkiego reagowania jednej i drugiej strony. No i tak to powinna być sytuacja kryzysowa. Więc te sztaby, one funkcjonują, one działają.
W zależności oczywiście od, od, od kryzysu. Ważny jest, jest czas, ważne jest wyczucie sytuacji, kiedy o pomoc się zwrócić i żeby nie bać się występować o tą pomoc poziomu rządowego, po to też ona jest, żeby, żeby można było z niej korzystać.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Mariusz Frankowski, wojewoda mazowiecki. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.